Jeżeli zauważymy, że efekty są jednoznacznie negatywne, no to nie warto takiej praktyki kontynuować.
Osoby, które nie medytują, często się im wydaje, że są bardziej rozluźnione, a jak zaczynają medytować, to widzą, jak mają dużo tych napięć w ciele i wydaje się nam, że to medytacja <laughs> to sprawiła, a medytacja tylko to nam pokazała.
Tak.
Hej!
Cześć!
Witajcie w filmiku na temat zagrożeń związanych z medytacją. Medytacja przynosi bardzo dużo pozytywnych efektów, jak na przykład spokój umysłu czy większe rozluźnienie w ciele. Jednak może także się wiązać z pewnymi zagrożeniami.
Tak, w tym nagraniu opowiemy o potencjalnych zagrożeniach, ryzykach, które są związane z praktyką medytacyjną. Opowiemy także, jak radzić sobie z tymi zagrożeniami oraz kogo one potencjalnie dotyczą. Także oglądajcie to nagranie, ponieważ dowiecie się, jak sobie z tym radzić.
To jakie są zagrożenia związane z medytacją?
Podczas medytacji badamy nasz umysł, eksplorujemy, chcemy dotrzeć do prawdy w naszym umyśle i ta prawda czasami jest różna, czasami jest e, przyjemna, czasami jest nieprzyjemna. I ryzyka związane z medytacją właśnie są takie, że dotrzemy do tych nieprzyjemnych e, treści naszego umysłu, które być może na jakimś etapie naszego życia wyparliśmy, schowaliśmy do piwnicy i one sobie, te treści tam sobie były i my sobie ich, powiedzmy, byliśmy w dużej mierze nieświadomi.
Mhm. Mhm.
A podczas praktyki medytacyjnej one mogą zacząć wychodzić na powierzchnię do naszego, na nasz poziom świadomy.
Mhm.
I jeżeli nie jesteśmy jeszcze tak w pełni gotowi, żeby ujrzeć z powrotem te rzeczy, które były w piwnicy zakurzone, no to możemy się troszkę zmartwić, bardziej zezłościć, może przestraszyć i możemy się zacząć czuć gorzej, e, czuć gorzej niż przed praktyką medyta- medytacyjną. Możemy mieć też więcej e, myśli samokrytycznych, że na przykład nie potrafimy medytować, że jesteśmy do niczego, że miało być przecież lepiej, mieliśmy się czuć e, bardziej szczęśliwi, mieliśmy być bardziej spokojni, a tutaj czujemy więcej strachu, więcej smutku, więcej złości.
Mhm. Mhm. Ja tak czasami właśnie mam, że się denerwuję, znaczy już teraz rzadziej, ale że się krytykuję, że nie wychodzi mi taka idealna medytacja, że nie obserwuję oddechu tak, jakbym chciała i Tak się zaczynam krytykować i potem czuję się dużo <laughs> gorzej. A już na szczęście jak ćwiczę współczucie, to jest tego dużo mniej. A jeszcze też chciałam dodać, że osoby, które nie medytują, często się im wydaje, że są bardziej rozluźnione, a jak zaczynają medytować, to widzą, jak mają dużo tych napięć w ciele i tak dalej i wydaje się nam, że to medytacja <laughs> to sprawiła, a medytacja tylko to nam pokazała, a te napięcia już były, tylko wcześniej nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy.
Tak.
I warto jeszcze dodać też, że Emily Fletcher, jedna z nauczycielek medytacji, wspominała, że podczas medytacji możemy robić taką większą przestrzeń na nasze emocje i mogą także dochodzić do nas, do nas emocje z przeszłości, których wcześniej nie akceptowaliśmy, których nie chcieliśmy przeżyć. To na przykład może być bardzo często smutek.
Tak. Podczas praktyki uważności właśnie zachęcamy sami siebie, żeby odczuwać więcej emocji, więcej doznań z ciała. I te rzeczy, które poczujemy, zobaczymy, właśnie mogą być w pewien sposób dla nas trudne.
Jak sobie z tym radzić? Jakie są rozwiązania?
Tak, jeżeli zauważymy, że po praktyce medytacyjnej, po kilku sesjach medytacyjnych efekty są jednoznacznie negatywne, czyli czujemy się jednoznacznie gorzej, mamy więcej negatywnych myśli, no to nie warto takiej praktyki kontynuować. Warto ją po prostu przerwać w tej formie, w której ją praktykowaliśmy, bo to nie prowadzi do pozytywnych rezultatów. Więc <laughs> to jest najprostsze rozwiązanie, po prostu przerwać to, co robiliśmy, bo to nam po prostu nie służy.
Mhm.
Drugim rozwiązaniem jest, jeżeli pojawiają się takie negatywne efekty, a mamy nauczyciela, z którym możemy skonsultować te nasze rezultaty, które budzą wątpliwości, no to warto to zrobić, bo czasami wystarczy spojrzenie z innej perspektywy, to, że ktoś nam troszkę wyjaśni ten, to, co się u nas dzieje w umyśle i to może po prostu już być wystarczające, żeby poradzić sobie z tym przytłaczającym um, doświadczeniem, które pojawia się podczas medytacji.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, czy ktoś już przeszedł tą drogę i po prostu ma większe doświadczenie, może się tym podzielić. Też samo czytanie książek o medytacji może być bardzo pomocne, ponieważ też tam są wypisane potencjalne problemy, jak sobie z tym radzić i rzeczy, które są całkowicie normalne, które się mogą przydarzać podczas praktyki.
Trzecim rozwiązaniem jest, że możemy, jeżeli podczas praktyki medytacyjnej pojawia się jakaś konkretna myśl, jakieś konkretne emocje, z którymi sobie nie radzimy, to możemy z tym konkretnym tematem pójść do terapeuty i powiedzieć o tym i popracować nad tą konkretną kwestią.
I jeżeli sobie w pewien sposób przepracujemy tą, ten temat, jeżeli z tym tematem, który się pojawił podczas medytacji, już będziemy się czuć lżej, będzie już, nie będzie to już dla nas problemem, możemy wrócić do praktyki medytacyjnej i zobaczyć, jak ta medytacja nam będzie szła po takiej terapii, po, po, po sesjach, które mają na celu uzdrowienie tych traum, strachów, złości, które są dla nas przytłaczające.
Mhm. Mhm. Możemy też praktykować pewnie takie bardziej delikatne i nastawione na cel medytacje, jak na przykład medytacja życzliwości, metta czy medytacja wdzięczności. Wydają mi się to bardzo bezpieczne medytacje, które nie noszą żadnych ryzyk, tak mi się wydaje.
Właśnie tego typu medytacje, jak praktyka życzliwości czy współczucia, właśnie one są jakby takim, mm, mają charakter taki łagodzący, uzdrawiający, mm, właśnie pomagający radzić sobie w takich trudnych momentach. Czyli stajemy się tak naprawdę takimi terapeutami sami dla siebie, czyli jakby dajemy sobie tą życzliwość, tą uwagę, tą, tą taką akceptację, współczucie właśnie w tych trudnych chwilach, których doświadczamy.
Mhm.
Więc, więc tak, jest to moim zdaniem taka najbardziej bezpieczna praktyka, jeżeli dostrzegamy, doświadczamy trudności podczas innych praktyk medytacyjnych. To myślę, że warto spróbować wtedy.
Mhm. Tak, obejmowanie współczuciem to jest zawsze cudowna praktyka i możemy to robić podczas zwykłej medytacji też, jeżeli coś pojawi się takiego trudniejszego, to po prostu objąć się takim współczuciem i życzliwością i to się jakoś tak rozpuszcza <laughs> zazwyczaj.
Tak. Tak, oczywiście to też wymaga praktyki, więc też nie będziemy ekspertami i nie będzie to nam jakoś super szło na samym początku, jeżeli nigdy nie praktykowaliśmy medytacji, życzliwości czy współczucia, więc to też wymaga e, praktyki, doświadczenia, ale jakby sam cel tej praktyki właśnie polega na tym, żebyśmy, że uczymy się um, jakby być z tym trudem i dawać sobie tą empatię, akceptację, to co właśnie dostajemy idąc do terapeuty, dobrego terapeuty.
Mhm. Tak. Mhm. Być z tym. Mhm. I to nam zaowocuje potem też w życiu w różnych <laughs> okolicznościach, nie tylko w medytacji.
Tak, tak, tak. Więc to jest bardzo przydatna umiejętność na, na całe życie i także do każdej praktyki medytacyjnej, jakąkolwiek sobie później wybierzemy. Także to jest... Na pewno nie stracimy czasu praktykując tą medytację.
Mhm, dokładnie. Cieszę się bardzo, że dotrwaliście do końca tego filmiku. Mamy dla Was jeszcze jedno pytanie.
Tak, czy podczas waszej praktyki medytacyjnej też doświadczyliście takich trudności w medytacji i mieliście takie już zwątpienie, że ta medytacja to chyba wam nie pomaga, a bardziej szkodzi.
Mm.
I jak sobie z tym poradziliście? Także dajcie znać w komentarzach, jeżeli mieliście takie doświadczenia.
Mhm. A jeżeli podobał Wam się filmik, to polajkujcie, zasubskrybujcie oczywiście nasz kanał, żeby dostawać powiadomienie o, o każdym filmiku.
Polećcie znajomym.
No i zapraszamy na naszą stronę jak medytować kropka p l.
Do zobaczenia, do usłyszenia gdzieś.
Pa! Takie są zagrożenia. No to się ze mnie śmiejesz. Już teraz na poważnie. <laughs> Najgorzej. Skończyło się nasze pięć minut.